Pierwsza transmisja już 21 października o godzinie 18:55 i rozpoczynamy z takim mocnym przytupem, dlatego że przed nami premierowy spektakl Dead Man Walking, opera współczesna, która już wzbudziła wiele emocji, była wyczekiwaną premierą, no i też przed nami znakomita obsada, bo w jednej z głównych ról zobaczymy Joyce DiDonato, czyli mezzosopranistkę, która jest szalenie popularna na całym świecie, znakomita śpiewaczka operowa, także mocny start na początek tego sezonu. Koncepcja tych transmisji jest niezwykle ciekawa, dlatego że oprócz tego, że oglądamy równolegle, znaczy w tym samym czasie, co mieszkańcy Nowego Jorku, spektakl operowy, to jest jedna rzecz, a druga to jest właśnie możliwość wejścia za kulisy, dlatego że w trakcie przerw między aktami jesteśmy i w kulisach, oglądamy wywiady z twórcami tych oper, też mamy dostęp do zapowiedzi kolejnych, a także sięgamy do historii opery, bo mnóstwo takich smaczków dla tych, którzy interesują się operą, ale myślę, że dla tych, którzy nigdy nie byli w operze, to jest naprawdę świetna okazja do tego, żeby zapoznać się z tą formą sztuki, która nie jest może tą najpopularniejszą, ale myślę, że w tej nowej odsłonie właśnie takiej, która uchyla rąbka tajemnicy, może być niezwykle ciekawa. Jeżeli chodzi o tytuły, to ten repertuar w tym roku jest bardzo różnorodny. Zaczynamy od oper współczesnych, ale w tym sezonie oczywiście można liczyć na nieśmiertelne klasyki. I będzie Nabucco, i będzie Carmen, także Moc Przeznaczenia, gdzie zobaczymy najnowszy spektakl zrealizowany przez Mariusza Trelińskiego w koprodukcji z Operą Narodową w Polsce, więc jest to naprawdę szeroki wachlarz emocji i dla każdego coś miłego się znajdzie. Zapraszamy do Kina Światowid już od 21 października i te spektakle będzie można oglądać do maja, ostatnia transmisja w maju, także cały rok, cały sezon operowych przeżyć przed nami.